Lekcja druga. Ćwiczenie 19a. Proszę posłuchać nagrania i zaznaczyć, kto mówi na ten temat.
Ewa. Jestem jedynaczką, więc nie wiem, jak to jest pogadać sobie z siostrą albo bratem, albo się z nimi pokłócić. Mam za to fajnych rodziców, którzy zawsze ze mną szczerze rozmawiają na różne tematy. Nigdy się nie bałam powiedzieć im o jedynce ze sprawdzianu albo uwadze w dzienniczku za złe zachowanie, bo nie jestem idealną uczennicą. Nie wszyscy moi koledzy i koleżanki mają zaufanie do swoich rodziców i nie wszyscy rodzice potrafią tak spokojnie i bez nerwów rozmawiać ze swoimi dziećmi. Wiem, że moi dziadkowie nie byli dla swoich dzieci tacy, jak moi rodzice dla mnie. Ale kiedyś relacje między rodzicami i dziećmi chyba w ogóle były inne niż teraz.
Marcin. Mam starsze rodzeństwo, brata Marka i siostrę Alicję. I zapracowanych rodziców. Kiedy byłem mały, w tygodniu często ich nie widziałem, nawet wieczorem. Po prostu już spałem, kiedy wracali z pracy do domu. Wtedy Marek i Ania zajmowali się mną i bardzo dbali o to, żebym odrobił wszystkie lekcje. Za to w weekendy rodzice są tylko dla nas. Wspólnie gotujemy, robimy zakupy, oglądamy filmy. Mamy bardzo dobre relacje z rodzicami, my ufamy im, a oni nam. Mówimy im też o wszystkim. No, prawie o wszystkim, żeby potem znowu nie słyszeć: ja w twoim wieku myślałem tylko o nauce. Albo kiedyś było inaczej niż dziś.
Iza. Jestem najstarsza z rodzeństwa, którym czasem muszę się zajmować. Mam dwóch braci i dwie siostry, które są bliźniaczkami. Kiedy się bawimy, w domu jest bardzo wesoło i głośno. Rodzice śmieją się, że z taką gromadką nie można się nudzić. Niestety, rodzice dużo czasu spędzają w pracy, czasem nawet w weekendy. Wtedy przychodzą do nas dziadkowie, z którymi też jest świetna zabawa. Niestety, dziadkowie nie zawsze rozumieją, że zamiast sprzątać w swoich pokojach, wolimy obejrzeć film albo w coś pograć. Powtarzają nam wtedy, że kiedy byli w naszym wieku, dzieci całymi dniami chciały bawić się na dworze, a za karę musiały siedzieć w domu. No cóż, czasy się zmieniają.
Grzesiek. Nie mam rodzeństwa, za to mam fajnych kolegów, z którymi spędzam dużo czasu. Mój najlepszy przyjaciel to Marek, który jest dla mnie jak brat. Marek ma rodzeństwo, ale mówi, że jego bracia mają swoje dorosłe sprawy, a jego traktują jak dziecko. Chodzimy do tej samej klasy, a po szkole często gramy w piłkę. Marek przypomina mi, że powinienem systematycznie się uczyć, bo ostatnio mam coraz więcej dwójek i jedynek. Ale wolę sport niż siedzenie nad książkami i uczenie się lekcji na pamięć. Moi rodzice tego nie rozumieją i kiedy dostanę złą ocenę, zabraniają mi grać w piłkę z kolegami.